Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Wolontariusz Szlachetnej Paczki to taka osoba, która odwiedza rodzinę, która po zgłoszeniu się na stronie szlachetna paczka kropka p l rozmawia z rekruterem, dowiaduje się wszystkich ważnych rzeczy, ale potem nie zostaje w tym sam. Organizujemy szkolenia, gdzie można spotkać i tych świeżaków, którzy pierwszy raz dołączyli do wolontariatu, ale też takie osoby, które mają bardzo bogate doświadczenie i podzielą się wiedzą. Po pierwsze, jak rozmawiać z rodziną, ale też jakie trudne sytuacje miały miejsce, jak sobie z nimi poradzić. Wolontariusz Szlachetnej Paczki na żadnym etapie nie jest sam. Jesteśmy jedną drużyną, jesteśmy takim zgranym zespołem, który dzieli się swoimi doświadczeniami i co najważniejsze, wolontariusz rodziny nie odwiedza sam. To się dzieje zawsze w parze, między innymi dlatego, żeby w momencie, kiedy, wiecie, pojawiają się trudne emocje, pojawia się taka gula w gardle, bo naprawdę ogarnia nas wzruszenie, albo jest nam po prostu trudno, bo widzimy naprawdę trudne sytuacje, to zawsze jest ta druga osoba, która wesprze, która doda otuchy, która wtedy przejmie tą rozmowę z rodziną, więc nie czujcie, że będziecie sami na żadnym etapie. Przygotujemy Was do tego, żeby zostać wolontariuszem. Pójdziecie na szkolenie, będziecie mieli swojego szefa, będziecie mogli też odezwać się do Stowarzyszenia Wiosna, będziecie mogli otrzymać wszelką możliwą i tą niemożliwą też pomoc dla siebie. A co zyskujecie? Oprócz tego, że w Weekend Cudów to są niesamowite wzruszenia i taki ładunek dobra, który dostaje się od tych, których obdarowujemy, to zyskacie też nowe kompetencje, nauczycie się wielu rzeczy, od współpracy, poprzez komunikację, takich zawodowych rzeczy też, ale myślę, że to, co jest takie najważniejsze, o czym mówią wolontariusze, którzy kończą pracę w Szlachetnej Paczce w danym roku, mówią: mam wpływ na świat. Tak, nie uratuję wszystkich, ale dla tej jednej, drugiej rodziny byłem tą najważniejszą osobą w tym roku. Zyskujemy sens, wiemy, po co żyjemy i ten sens naszego istnienia to jest chyba to clue w Szlachetnej Paczce, które dostaje wolontariusz. Przynajmniej o tym opowiadają wolontariusze. Ty też możesz zostać wolontariuszem. szlachetna paczka kropka p l to ten adres, gdzie znajdziesz wszystkie możliwe informacje i gdzie możesz się do wolontariatu po prostu zgłosić. Właśnie ruszyła rekrutacja wolontariuszy do wolontariatu w Szlachetnej Paczce. w w w kropka szlachetna paczka kropka p l to ten adres, pod którym możecie znaleźć wszystkie informacje. Wolontariusz Szlachetnej Paczki to taka osoba, która przychodzi do rodziny, poznaje ją, I dzięki niej po kilku miesiącach może powiedzieć sobie: dobra robota. Dlaczego? Dlatego, że mały Eryk dostał łóżko. Do tej pory spał z bratem na jednej małej leżance. Dlatego, że pani Wanda ma nową studnię, z której może czerpać wodę, nie musi już chodzić z butelkami do sąsiadów. Dlatego, że pan Adam ma nowy wózek, na którym może w końcu wyruszyć na świeże powietrze i po raz pierwszy jego światem nie jest tylko to, co widzi z okna. To niesamowite emocje, których doświadczamy jako wolontariusze. To emocje wzruszenia, radości, ale też nie jest to łatwa praca. Czasem to smutek, czasem to takie trudne emocje, które mamy, jak spotykamy kogoś na progu dużego kryzysu. Tym wszystkim osobom możecie pomóc. Szlachetna paczka kropka p l to ten adres, pod którym możecie się zgłosić. Kiedy przypada ten okres, kiedy wolontariusz naprawdę pracuje i potrzebuje czasu? Od września do grudnia. To ten moment, kiedy wolontariusze odwiedzają rodziny, spotykają się z nimi, dowiadują się, jakie zmiany tam by były potrzebne, a potem spotykają na swojej drodze darczyńcę, taką osobę, która przygotowuje paczkę. I wolontariusz to ta osoba, która jest łącznikiem między rodziną a darczyńcą i pomaga darczyńcy przygotować taką paczkę, która odpowiada dokładnie na potrzeby rodziny. Szlachetna paczka kropka p l, zapamiętajcie ten adres i zgłaszajcie się. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dotarliśmy do ponad siedemnastu tysięcy rodzin. siedemdziesiąt dwa miliony złotych i troszkę zostało przekazanych pomocy w szlachetnych paczkach. Kto to zrobił? Połączyliśmy w tej pomocy ponad siedemset tysięcy osób mieszkających w Polsce. To ogromne liczby i e, takie liczby lubimy, ale to, co jest najważniejsze w paczce, to że za każdą jedną liczbą stoi osoba. Za każdą e, liczbą stoi jakaś rodzina, w której mieszka pani Elwira, która od tego momentu, jak dostała szlachetną paczkę, może już ugotować sobie w nowych garnkach obiad. Do tej pory miała jeden garnek i starczał jej do wszystkiego, łącznie z gotowaniem wody na herbatę. Pani Elwira też ma nowe zimowe buty, dzięki czemu w tą ostatnią zimę nie marzła. Ma też ciepły koc. Kto to sprawił? Sprawili to wolontariusze. Wolontariusze, których właśnie teraz poszukujemy. Szlachetna paczka kropka p l to ten adres, gdzie można się zgłosić. Co robi taki wolontariusz? Wolontariusz wczesną jesienią, późnym latem odwiedza rodziny, takie jak rodzina pani Elwiry, rozmawia z nimi, dowiaduje się, co tam jest potrzebne, jaki tam jest problem. Następnie opisuje to wszystko i poszukuje darczyńcy. Darczyńca to jest ta osoba, która tą paczkę przygotuje. To jest ta osoba, która dzięki wolontariuszowi doskonale wie, co do tej paczki włożyć. I w weekend cudów pojawia się w magazynie, wręcza te kilka, kilkanaście, czasem kilkadziesiąt dużych pudełek pięknie opakowanych, bo wiadomo, że to prezenty, wolontariuszowi. Wolontariusz jest takim pośrednikiem między darczyńcą a rodziną, więc zabiera te wszystkie paczki i dostarcza do rodziny. To on jest świadkiem tych najpiękniejszych emocji, łez wzruszenia, okrzyków dzieci. Ja nie zapomnę, jak byłam wolontariuszką i Taki mały chłopczyk przytulał do siebie kredki, bo to były pierwsze jego własne kredki, nie takie połamane po sąsiadach, po dzieciach sąsiadów, ale jego własne kredki Bambino, którymi już chciał się pochwalić wszystkim dookoła i usiadł i zaczął rysować. To jest wiele takich momentów bardzo wzruszających, ale nie będziemy ukrywać, że tak, to jest czasem trudne, bo nie jest łatwo patrzeć na tą trudną sytuację rodziny. Do tych wszystkich cudów w tym roku możecie się przyczynić i Wy. Szlachetna paczka kropka p l to ten adres, pod którym możecie się zgłosić, a w grudniu powiedzieć sobie: dobra robota.
Ja uważam, że wolontariat w paczce daje takiego kopa do działania i tak pozytywnie nastraja na cały kolejny rok od edycji do edycji, że namawiam każdego, że warto spróbować właśnie po to, żeby doświadczyć tych emocji, tej masy pozytywu, który cię zalewa i tego, żeby zobaczyć, jak czasami niewiele trzeba zrobić, żeby wywołać uśmiech na czyjejś twarzy i pokazać, że życie jednak może być lepsze. Jeśli chodzi o taką e, historię, która mi zapadła w pamięć, o rodzinę, którą tak miło wspominam, to jest taka rodzina, która tak naprawdę znalazła się w paczce przez przypadek, bo oni nie prosili o nic dla siebie. E, beneficjentem paczki miała być babcia e, tej rodziny. Niestety z różnych przyczyn się to nie udało, e, ale ja jak pojechałam tam e, i zobaczyłam tę rodzinę, pomyślałam sobie, że kurczę, oni nie chcą nic dla siebie, a to jest idealny przykład rodziny, której warto byłoby pomóc. I wprowadziłam rodzinę do paczki, poprosiłam ich o zgodę na to, żeby w ogóle ich do tej paczki wprowadzić. Zgodzili się. I ta wdzięczność ich, która się pokazała po tym, jak oni się do tej paczki dostali, jak znalazł się dla nich darczyńca, to było coś niesamowitego. Jak oni zareagowali na to, że ktoś o nich pomyślał, pomimo tego, że oni sami o sobie nie myśleli. Odstawili siebie zupełnie na, na dalszy plan, bo ważniejsza była dla nich babcia niż oni sami. A byli rodziną, byli rodziną z potrzebami, której uważam właśnie, że naprawdę warto było pomóc. I to było ba- ba- bardzo było to dla mnie urzekające, że ludzie, którzy rzeczywiście potrzebują pomocy, zupełnie o nią nie proszą i, i, i jakby stawiają innych ponad siebie.
Dlaczego warto zostać wolontariuszem Szlachetnej Paczki? Dla mnie największą wartością, tym co motywuje mnie do działania jako wolontariuszka, są te więzi i relacje, które my nawiązujemy podczas trwania edycji.
Są to nie tylko e, więzi, które nawiązuje, nawiązujemy z innymi wolontariuszami podczas naszej pracy, e, podczas odwiedzin e, z rodzinami, podczas koordynacji pracy w trakcie Weekendu Cudów, ale są to przede wszystkim te więzi, które nawiązujemy z rodzinami. Często zdarza się tak, że po edycji ten kontakt trwa i trwa i jeszcze długo pozostaje w naszej pamięci. Mam taką historię, że kilka lat temu e, spotkałam się, odwiedziłam starszą, schorowaną panią, panią Teresę, e, i my się bardzo polubiłyśmy. I ten kontakt pozostał na długie lata. Ten kontakt to nie jest kontakt, który ogranicza się tylko do przysłowiowych życzeń na urodziny czy na Boże Narodzenie, ale to są też częste odwiedziny, to są długie rozmowy i miałam taką sytuację w moim życiu, kiedy byłam ciut bardziej zmartwiona, przygnębiona jakąś sytuacją. Nie pamiętam, czy to było już coś związanego z życiem prywatnym czy zawodowym, ale ważne jest to, że ja odwiedziłam wtedy panią Teresę. I podczas tej rozmowy z panią Teresą, która jest naprawdę optymistyczną seniorką, ona tym swoim doświadczeniem życiowym, rozmową potrafiła tak podnieść mnie na duchu, że wyszłam od niej kompletnie odmieniona. I właśnie takie sytuacje tworzą dla mnie tą największą wartość, która płynie z bycia wolontariuszem w Szlachetnej Paczce. Mam taką zabawną historię, bardzo dobrze ją pamiętam i nawet jeszcze czuję, bo przydarzyła się w ostatniej edycji podczas Weekendu Cudów. W sobotni wieczór my jako wolontariusze już dosyć spracowani całym dniem mieliśmy do odwiedzenia ostatnią rodzinę i wybrałyśmy się tam w cztery wolontariuszki, cztery dziewczyny. Odwiedzałyśmy samotną schorowaną panią, która mieszkała na czwartym piętrze. I co jest istotne w tej historii, my zapomniałyśmy, że to jest czwarte piętro bez windy. I pojechałyśmy tam, tak jak już mówiłam, w cztery dziewczyny. Miałyśmy tylko kilka paczek, te paczki wydawały się niepozorne ciężarem, ale jak zaczęłyśmy je wnosić, to przy drugim piętrze okazały się, że ważą jednak tonę, bo, bo, bo miałyśmy taki kryzys podczas tego wnoszenia. Ale nie dałyśmy się. Po piętnastu minutach ciężkiej roboty, bo tak to można nazwać, wniosłyśmy te paczki i wtedy już w pozytywnym humorze, w dobrym nastawieniu zaczęłyśmy się śmiać, że trening siłowy i siłownia to już chyba do końca tego roku nie będzie nam potrzebna. I tutaj konkluzja może być taka, że Szlachetna Paczka to faktycznie czasami jest robota, do której potrzeba wielu rąk i mogą być to zarówno te silne ręce, które pomogą wnosić paczki na czwarte piętro bez windy, ale też i te delikatne ręce, które z empatią, z uczuciem poklepią po ramieniu kogoś, kto akurat w danej chwili tego potrzebuje.